Oczywiście każdy zarząd, prezes, osoba odpowiedzialna za organizację będzie mówiła, że najważniejsza jest sprzedaż i to z tego będziemy się rozliczać.
I na koniec dnia ile sprzedałeś, marketerze?
I na koniec dnia tak, ile sprzedałeś, natomiast musimy pamiętać o tym, że do sprzedaży prowadzą pewne kroki, tak? To nie jest tak, że po prostu dzisiaj robię reklamę i wstawiam w adsy i od razu ona mi generuje super ekstra sprzedaż i to z tego mogę się rozliczać, bo dzisiaj włączyłam reklamę, kampanię i na koniec dnia mam wygenerowane przychody. Bo to też jest tak, że my budujemy po pierwsze świadomość tej marki, budujemy to, jaki ten wizerunek ma w ogóle powstawać w głowie użytkowników. Potem budujemy to, że ci użytkownicy w momencie tej decyzji zakupowej zaczynają nas rozważać, czyli pojawia się ta mentalna dostępność, o której rozmawialiśmy już w poprzednich odcinkach naszego podcastu.
Tak jest.
A dopiero potem pojawia się właśnie to, co jest dla nas upragnione, czyli sprzedaż. I oczywiście ten proces może być dla niektórych marek i produktów bardzo krótki, bo to może być kilka, kilkanaście godzin, kilka, kilkanaście dni. Dla innych marek to może być, mogą być dni, tygodnie, miesiące czy nawet lata.
Tak, w zależności od tego, w jakim segmencie działamy.